Dzisiaj moim gościem będzie Karolina Mrozek, którą już znacie z chyba zeszłego roku, czy sprzed dwóch lat?
O, sprzed dwóch lat, albo nawet trzech.
Sprzed dwóch lat <laughs> z naszej mindfulnessowej wyprawie. Dzisiaj też jesteśmy w ramach takiego mindfulnessowego wyjazdu. No i jest to fajna okazja, żeby nagrać film. Chciałabym też w nim nawiązać do tego, o czym mówiłam ostatnio, czyli y, ostatnio było o relacji rodzic-dziecko, dziecko-rodzic. I dzisiaj chciałybyśmy trochę opogadać o granicach.
Tak.
<laughs>
O granicach.
O granicach. Tu też mamy przeszkadzajkę w postaci, w postaci Ramzesa, który nam towarzyszy, czyli psa Karoliny.
Tuptuś, no.
Także myślę, że co chwilę będzie do nas podchodził albo będzie słychać jego pazurki, ale to taki urok.
Już słychać na pewno.
<laughs> Już słychać, tak myślisz? Okej. To trochę o granicach, ale tutaj będziemy mówić o granicach, o stawianiu granic małym dzieciom. Ty, Karolina, pracowałaś, pracujesz w sumie ileś, sporo lat, nie?
Tak.
W, w przedszkolu.
Mam mówić ile?
Tak, no!
No, piętnaście lat w przedszkolu.
piętnaście lat w przedszkolu to jest całkiem spory kawałek czasu, nie?
Tak.
I z jakimi grupami pracowałaś? Z dziećmi w jakim wieku?
No, grupy mieszane. Grupy montessoriańskie, więc od trzech do sześciu lat.
Okej, a możesz opowiedzieć, o co chodzi z grupami montessoriańskimi?
No, grupy montessoriańskie to są grupy mieszane, tak zwane grupy rodzinkowe, w których są dzieci właśnie od trzech do... <laughs> od trzeciego do...
To może pokażemy bestię?
<laughs> tak.
O.
Od trzeciego do szóstego roku życia, no, według jakby metody Marii Montessori, tak, na wzór y, rodziny, gdzie no, dzieci przebywają wśród starszych, tak, dzieci i, i młodszych.
Czyli nie ma takiego podziału, że są tam dzieci trzyletnie, potem jakieś cztery maluchy, średniaki, starszaki, tak to chyba w przedszkolu działa.
Tak, nie ma grup jednolitych. Nie ma grup jednolitych wiekowo, tylko są właśnie tak zwane grupy mieszane, rodzinkowe.
Mhm. No to myślę, że wyzwanie, nie? Jak taka <laughs> grupa mieszana.
<laughs> No, no skupiamy się jakby przede wszystkim też na indywidualnym podejściu, tak, do dzieci. Ym, wiadomo, no inaczej się rozmawia, czy pracuje właśnie z dziećmi trzyletnimi, inaczej z sześciolatkami, więc jakby yy, no, duża tutaj rola nauczyciela, tak, jeśli chodzi o, o podejście, przygotowanie do, do pracy z dziećmi w grupie zróżnicowanej wiekowo.
Mhm. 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 Myślę, że to też jest właśnie duże wyzwanie w kontekście naszego tematu dzisiejszego, czyli stawiania granic, nie? I w ogóle nie wiem, jakie masz ty podejście do stawiania granic dzieciom, bo teraz jest bardzo różnie, jak, jak, jak na to patrzysz, nie?
Hmm.
W ogóle na granice.
Hmm. No myślę, że granice są potrzebne zarówno dzieciom, jak i dorosłym. Też często widzę, że często chyba dorośli mają trudność, tak, z wyznaczaniem granic.
Ale mówisz teraz o wyznaczaniu granic swoich, znaczy własnych, czy stawianiu granic dzieciom?
Tak, własnych, tak, tak. Tak, i własnych, i dzieciom. W kontekście rodzic-dziecko, no to właśnie rodzic względem dziecka, tak?
Mhm. Że nie stawia granic.
Tak, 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 że jest jakaś taka zauważalna trudność. Myślę, że często rodzice, no gdzieś dostrzegam też, tak, w czasie rozmów, konsultacji, że rodzice mają trudność z wyznaczaniem granic dzieciom.
Mhm.
Czasami tak jakby się bali tych granic yy, wyznaczyć dzieciom. Yy, To jest taki ciekawy wątek, bo no jakby gdzieś, no tutaj też jest rola rodzica, tak, przede wszystkim, żeby pokazać dzieciom te granice jakby w relacji rodzic-dziecko, ale też uczyć dziecka później, tak, w starszym wieku też, żeby miało dziecko tą umiejętność wyznaczania swoich własnych granic.
No, jak tak mówisz, nie, to mi od razu przychodzi do głowy, że to jest takie połączenie, że jeżeli rodzic nie stawia dziecku granic, to później to dziecko może mieć problem ze stawianiem własnych granic w taki zdrowy sposób, bo może mieć albo takie poczucie, że mu się wszystko należy i wszyscy mają wokół niego skakać, albo wręcz przeciwnie, nie jest w stanie postawić granicy, żeby się w jakiś sposób ochronić.
Mhm. Własnych, dokładnie. Mhm.
Nie wiem, jak ty to widzisz.
Tak, tak. No, jeśli chodzi o grupę, no w moim przypadku przedszkolną, tak, to tak naprawdę już w pierwszym tygodniu nowego roku szkolnego ustalamy sobie z dziećmi tak zwany kontrakt grupowy.
Mhm.
No i to nie jest nic innego jak właśnie ustalenie pewnych zasad, ustalenie też pewnych granic, tak, jakby sposobu funkcjonowania w grupie. Wspólnie z dziećmi ustalamy, jakie zachowania nam odpowiadają, jakie nie są akceptowalne, w jaki sposób komunikujemy się, w jaki sposób rozwiązujemy konflikty, co możemy zrobić. Więc jakby już samo to, no to jest właśnie takie ustalenie granic, tak?
<laughs> No dobra, ale teraz tak, bo ty mówisz...
<laughs> Bardzo często też wracamy do tego, to jest też dla nas taki mm, podpora właśnie też często w trudnych sytuacjach, w jakichś konfliktowych, wracamy właśnie do kontraktu, zawsze do niego możemy, możemy się odwołać.
Mhm.
Jakby to też dzieciom mm, myślę, że daje duże poczucie bezpieczeństwa i też e, pewien jakiś taki zarys, schemat działania, e, jakby też takie uporządkowanie, tak?
Mhm.
Uporządkowanie i naszego jakby dnia i cyklu y, działań naszych, ale też właśnie no, pewnych właśnie zasad obowiązujących jakby w społeczności grupy, tak?
Mhm. Wiesz, bo mnie się od razu tutaj dwie, dwa pytania nasuwają, nie? Pierwsze, na ile taki kontrakt ma, nie wiem, jest możliwy do zrealizowania w rodzinie, no bo wiesz, nie każdy, nie każdy w przedszkolu pracuje, nie?
Mhm. Tak, tak, tak. <laughs>
<laughs> Więc pierwsze pytanie, nie? Jak czy widzisz, czy jakieś, nie wiem, takie ustalanie zasad takiego kontraktu, nie?
Mhm.
Jest zasadne na przykład w rodzinie, nie? Żeby jakoś tam, nie wiem, się poumawiać z tymi dziećmi, nie wiem, jak nie wyobrażam sobie tego.
Jasne, że tak. Myślę, że w sytuacji, kiedy też rodzicom jest trudno coś wyegzekwować, czy po prostu ym, powiedzmy w jakiś taki sposobny, yy, swobodny sposób komunikacji, tak, z dzieckiem, ustalić pewne reguły, zasady,
Mhm.
w rozmowie i kiedy gdzieś no, nie sprawdza się to, dziecko ma trudność, czy gdzieś bardzo nadużywa, próbuje, tak, troszkę tak testuje rodzica, no to myślę,
Ale to może ja Ci wejdę od razu w słowo, no dzieci będą testować, nie?
tak.
Dzieci poznają świat, dzieci testują świat i też tak sobie myślę, że postawienie, jakby powiedzenie dziecku raz, że ustalamy tak i tak, to nie znaczy, że to dziecko będzie wiedziało, że tak jest, nie?
Mhm. Tak, to jest za mało, tak, za mało to jest. No przede wszystkim przykład rodzica, tak, no jakby to musi iść dwustronnie, obustronnie, tak, że jeśli coś ustalamy, to rodzic też trzyma się tego, ale myślę, że takie jakby złapanie to w jakąś ramę, w jakieś złapanie w jakieś ryzy pomaga ustalenie właśnie takiego konkretnu, kontraktu, spisanie, czy właśnie dzieci też mogą narysować, tak, to o czym mówimy, że jakby to też im usystematyzuje troszkę tą wiedzę i ten przekaz, tak, o co nam dorosłym chodzi.
Mhm. Mhm, <laughs> okej. No i druga rzecz, jaką powiedziałaś, to ja też o tym mówiłam w poprzednim filmie, powiedziałaś o tym, że takie granice, zasady dają dzieciom poczucie bezpieczeństwa.
Mhm.
Nie? Możesz coś więcej, jak ty to widzisz?
No, myślę, że dają poczucie bezpieczeństwa, też takiego uporządkowania, tak, jakby to, co jakby dzieje się, powiedzmy, na polu grupy, tak, czy domu rodzinnego, przenosi się też oczywiście na świat zewnętrzny, tak, i też na taką przyszłość dziecka, że w późniejszym czasie też będzie mu łatwiej dostosować się do pewnych zasad, też rozumieć pewne granice, właśnie własne i w kontakcie z drugą osobą.
No właśnie, sobie myślę, że to stawianie jest granic o tyle ważne, że tak jak powiedziałyśmy na początku, że jeżeli dziecko nie widzi, że rodzic stawia granice, nie uczy się stawiać granic, nie?
Mhm. Tak, tak, tak.
Że potem jest w jedno, potem jest mu trudno się odnaleźć, bo gdziekolwiek pójdzie, czy pójdzie do jakiejś pracy, czy do grupy rówieśniczej, czy no za chwilę z przedszkola przejdzie do, do szkoły, to umiejętność, powiem tak, czucia swoich granic i czyichś granic to jest podstawa nawiązywania relacji i kontaktu.
Mhm. Do szkoły, tak. Mhm. Tak. Tak, dokładnie.
Nie?
Takiego budowania też zdrowych relacji, myślę.
Mhm.
Zwłaszcza um, takiej właśnie relacji rówieśniczej, tak.
Mhm. Tak myślę, zdrowej relacji, czyli takiej, w której ani się nie daje wykorzystywać, ani nie wykorzystuje, że, że dwie strony się szanują.
Tak, tak. Tak, więc myślę, że to jest duża rola i też taka odpowiedzialność nas dorosłych, tak? Jeśli my mamy poszanowanie dla siebie, do swoich granic, no to też tego nauczymy dzieci, a dzieci się bardzo łatwo i szybko uczą przez obserwację nas, dorosłych, i przez przykład, tak?
Mhm.
Więc y, myślę, że tak, y, no warto po prostu nad tym pracować, tak? Jeśli widzimy gdzieś w sobie, że nie do końca, tak, y, dbamy o swoje granice, o swoją przestrzeń, to myślę, że tutaj warto taką pracę wykonać dla siebie, która też będzie tylko procentować wobec własnych dzieci, czy też tak jak dla nauczycieli w, w grupie, tak?
Powiedziałaś, że rodzice boją się stawiać granice, nie? A masz pomysły na to, <laughs> z jakiego powodu się boją stawiać granice, nie? Czy, czy jak to z twojego doświadczenia, czy z, nie wiem, z rozmów z rodzicami, coś tam wynika?
Mhm.
No jest tak, że mm, pozwalamy dzieciom mm, wypowiadać się, tak. Y, dziecko ma prawo do swojego zdania, do decydowania, y, ale czasami jest tak, że rodzice troszkę obracają to, że tak jakby cała odpowiedzialność i decyzyjność spada na dziecko.
Mhm. Mhm.
Y, I mhm.
Czyli tak rozumiem, że to jest, bo jasne, że ważne jest zdanie dziecka, natomiast myślę, że są sprawy, w których, które dzieci nie dotyczą i jakby włączanie ich na przykład w proces decyzyjny jest też za bardzo obciążające dla takiego małego dziecka, nie?
Mhm. Tak. Obciążające, dokładnie, tak.
Jak jeżeli pomyślimy o tym, że nasz układ nerwowy kształtuje się jeszcze grubo po dwudziestce, to jeżeli pomyślę w kontekście trzy-, cztero-, pięcioletniego dziecka, gdzie on jest z tym układem nerwowym, no to jest jeszcze kawał, kawał drogi przed nim i nawet jeżeli ono chętnie, tak sobie, nawet jeżeli ono chętnie podejmuje decyzję, nie?
Dziecka, tak. Mhm. Decyzja. Mhm.
Bo się czuje ważne, docenione, istotne, to być może, a nawet na pewno, jeżeli to jest decyzja, która przekracza jego możliwości w tym wieku, jest to zbyt obciążające, nie?
Tak. Mhm. Tak, tak.
To jest tak jak, tak mi przyszło teraz do głowy, jak ludzie, nie wszyscy ludzie chcą być menadżerami czy kierownikami, z tego względu, że decyzja wiąże się z odpowiedzialnością.
Mhm. Odpowiedzialnością, tak. Więc jakby troszkę to jest przerzucane na dzieci yy, i jakby no dzieci troszkę też z tego korzystają, tak? No bo jak to jest cały czas, tak? Że zdecyduj, wybierz, co chcesz robić, gdzie jechać, ale też tak mówisz, decyzje, które no raczej powinni dorośli decydować, tak?
Mhm.
Podejmować te decyzje. Yy, no i tak troszkę siłą rzeczy jakby spada to na dziecko yy, w momencie, kiedy rodzic gdzieś tam tak yy, przebudzi się i nagle chce postawić granice i postawić na swoim, dziecko zaczyna się buntować, tak? Więc jakby pojawiają się też trudności wynikające po prostu ze złości dziecka, z tego...
Też sobie myślę, że w takich sytuacjach takich kryzysowych, tak sobie to wyobrażam, nie?
Mhm.
Że w momencie, kiedy dziecko decyduje o wszystkim albo o bardzo wielu rzeczach i nagle na przykład rodzic decyduje, że idzie do lekarza, to dziecko mówi, że nie idzie do lekarza, bo ono decyduje, bo to nie jest przyjemne. No, wszyscy unikamy rzeczy nieprzyjemne, a chcemy przyjemne, a no, ale są rzeczy, które, no, których musimy doświadczyć, nie?
Mhm. Tak, tak. Tak.
Na przykład wizyta u lekarza.
Lekarza. Mhm.
Że to potem, że takie tego typu rzeczy też stają się jakimś bardzo dużym problemem. I jasne, że są różne metody przekonywania dziecka, dochodzenia do pewnych rzeczy, ale może być tak, że dziecko po prostu powie nie, bo nie, nie, nie zbudowaliśmy też własnego autorytetu.
Mhm. Tak, ale też właśnie potem rodzic ulega, bojąc się konfrontacji z tą złością dziecka, z tym buntem, z tym przeciwstawieniem się. Więc jakby ta uległość nie sprzyja, tak? Bo jakby no wpadamy w taką troszkę machinę, w, tak, w taki, zapętlamy się w tym, tak?
Mhm.
Że gdzieś po prostu... Ym... Mhm. <laughs>
<laughs> Mamy małego przeszkadzacza. <laughs> Gwiazda nam tu teraz stoi i patrzy w oczy głęboko.
No później nam trudno po prostu jakby wypracować, tak? Jeśli jak troszkę popadniemy w to takie uleganie i nietrzymanie się tych zasad i yy, trudniej nam jest później też, im dziecko jest starsze, wypracować te, te mechanizmy takiego właśnie ustalania zasad i, i trzymania się pewnych granic, tak? Ale też to chyba ważne o potrzebach, myślę, że warto powiedzieć, że jakby no, mm, potrzeby dziecka są ważne i trzeba je wysłuchać, ale jakby nasze potrzeby są równie ważne i chodzi o to, myślę, że po prostu, że wspólnie yy, no dochodzić do porozumienia, tak, wzajemnego, w czasie wzajemnego wysłuchania się yy, tych potrzeb i ustalenia pewnych zasad, właśnie pewnych sposobów działania, kolejności, priorytetów, tak?
Mhm. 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 Też myślę, że jak jest takie małe dziecko, nie wiem, dwu-, trzyletnie, to tak naprawdę to ono może zdecydować o bardzo niewielu rzeczach, nie? Nie wiem, jeżeli się zgadzamy na obejrzenie bajki, to jaką bajkę obejrzy, oczywiście z wyboru, który my mu przedstawiamy.
Hmm. Hmm. Tak, tak.
Jakie ciuchy założy, co zje na śniadanie, ale to jest ten wybór, który my dajemy, no bo najczęściej dzieci lubią nutellę. To niekoniecznie, <laughs> niekoniecznie jest najlepsze śniadanie codziennie, nie?
Mhm. Posiłek, tak.
Także myślę, że tutaj jest zachowanie z jednej strony takiego zdrowego rozsądku, bo czasami to nie chodzi o to, żeby postawić sztywne granice, które są nie do przeforsowania tak.
Mhm.
i choćby nie wiem, co się stało, to my się sztywno trzymamy, bo to już, za, to już jest takie bardziej przemocowe.
Mhm.
Natomiast są rzeczy, które są negocjowalne, są rzeczy, które nie są negocjowalne. Są takie rzeczy, w których dziecko no, może decydować, no nie ma dla nas znaczenia, czy pójdzie w różowej bluzce, czy w zielonej bluzce, nie?
Mhm. Tak.
Jak się bardzo upiera, że nie chce założyć czapki, to też można przetestować, żeby sobie przetestowało, jak to będzie bez tej czapki, jak jest zimno.
Mhm. Bez czapki.
Ale też w granicach rozsądku, nie?
No dziecko, tak, ma potrzebę też yy, takiej decyzyjności, tak?
Żeby to nie było, że sobie zrobi krzywdę. Mhm.
Potrzebę bycia zauważonym, że jakby też to jego zdanie się liczy i jest brane pod uwagę. I jak najbardziej to wszystko to, co mówisz, ma jakby prawo jakby miejsca, tak?
Mhm.
I też jest potrzebne do rozwoju dziecka, tak? Do rozwoju kreatywności.
Ale też do nauki stawiania granic, bo jeżeli chcemy, żeby nasze dziecko było zawsze uległe i zawsze robiło to, co chcemy i chodziło jak w zegarku, to tak naprawdę nie uczy się stawiania granic w dorosłym życiu, a to mu będzie potrzebne.
Tak, tak. Tak.
<laughs> Nawet nie w dorosłym, tylko jeszcze już za chwilę, jak się tam bardziej rozkręci z dziećmi, że, że to stawianie granic jest bardzo ważne, więc to takie wyważenie pomiędzy jednym a drugim jest mega ważne.
Mhm. Zgadzam się.
<laughs> No to skoro się zgadzamy.
<laughs> Myślę, że najlepiej, bardzo dobrze to podsumowałaś.
<laughs>
<laughs>
W trakcie teraz, jak rozmawiałyśmy, to mi przyszło kilka dodatkowych rzeczy do głowy, o których można by było porozmawiać.
Mhm.
Natomiast myślę, że na dzisiaj tyle. Czy jeszcze coś chcesz?
No tak, myślę, że to także nie bójmy się stawiania granic, rozmawiajmy o tym, dyskutujmy.
I bierzmy też zdanie dziecka pod uwagę, ale w sprawach, które dotyczą dziecka, a nie w sprawach, które dotyczą dorosłych.
Tak. Tak. <laughs>
No to co, to na dzisiaj dziękujemy. Wybieramy się na spacer w pięknych okolicznościach przyrody.
Dzięki.
Nasz Ramzesik tu już przebiera nóżkami.
Tak.
To do zobaczenia, cześć.
<laughs> Do zobaczenia, dzięki.